Dzień dobry, witam Państwa. Spotykamy się nie przypadkiem w tym miejscu, gdzie z jednej strony zasiada premier, ale z drugiej strony zasiada też przestępca. I mówię o tej samej osobie. Mówię o panu prezesie Rady Ministrów Donaldzie Tusku.
Po niemal roku nieobecności w polityce wygląda na to, że Zbigniew Ziobro wraca. Wraca i od razu zapowiada, że Donald Tusk i Adam Bodnar to przestępcy, których chyba teraz będzie próbować zniszczyć.
Postanowiłem dzisiaj spotkać się z Państwem pod siedzibą pana premiera, dlatego że stała się rzecz niezwykle smutna i niosąca daleko idące konsekwencje dla polskiego państwa, polskiej praworządności, której skutki dopiero zobaczymy. Będą one ujawniać się w najbliższej przyszłości, w dalszej przyszłości. Chodzi mianowicie o bezprawny zamach na urząd prokuratora krajowego, który został zrealizowany rękoma pana ministra Bodnara i pana premiera Donalda Tuska.
Wygląda na to, że były minister ma największe pretensje do Tuska i Bodnara o to, że usunęli z prokuratury jego przyjaciela, który był świadkiem na jego ślubie, Dariusza Barskiego. Za to właśnie zamierza ich ścigać.
Panowie Donald Tusk oraz minister sprawiedliwości Adam Bodnar wraz z innymi osobami, działając wspólnie w ramach porozumienia, w ramach zorganizowanej grupy przestępczej, zdecydowali się usunąć bezprawnie za pomocą przestępstwa z funkcji urzędującego prokuratora krajowego. Fakt ten nastąpił poprzez oświadczenie, jakie wygłosił pan prokurator Bodnar, sformułował je w formie pisemnej, że pan Dariusz Barski został nieskutecznie powołany na urząd prokuratora krajowego przez mówiącego te słowa prokuratora generalnego, wówczas ministra sprawiedliwości, w 16 lutego 2022 roku. Że nieskutecznie pan prokurator Barski wrócił ze stanu spoczynku, czyli z prokuratorskiej emerytury do służby czynnej i tym samym, skoro był prokuratorskim emerytem, nie mógł objąć stanowiska prokuratora krajowego, czyli bezskutecznie te decyzje zostały później w stosunku do niego podjęte na mój wniosek przez pana premiera Morawieckiego za pozytywną opinią prezydenta Andrzeja Dudy.
Zbigniew Ziobro stwierdził, że te ich działania były bezprawne i podobnie jak robi to obecnie koalicja 13 grudnia w stosunku do PiS, tak on będzie próbować oskarżyć ich o działania w grupie przestępczej.
Szanowni Państwo, te działania pana premiera Donalda Tuska i pana ministra sprawiedliwości Bodnara mają charakter oczywiście bezprawny, stanowią przekroczenie uprawnień podjęte z uwagi na interes osobisty, interes polityczny pana premiera, jego formacji, ale też z uwagi na interesy materialne osób, które zostały powołane w sposób nielegalny, w konsekwencji Bezprawnego odsunięcia od wykonywania obowiązków prokuratora krajowego Dariusza Barskiego. To są przestępstwa, dlatego mówię bez wahania. Mówię to nie tylko jako obywatel tego kraju, jako polityk, ale przede wszystkim jako człowiek, który przez 10 lat, a więc najdłużej spośród wszystkich ministrów sprawiedliwości, pełnił urząd prokuratora generalnego w Polsce, że pan premier Donald Tusk jest przestępcą. I przyjdzie czas, że poniesie z tego tytułu poważne konsekwencje. Nie mógł on zorganizować tego czynu w sposób indywidualny, musiał działać w ramach grupy przestępczej, bo grupa, która działa celem popełnienia przestępstwa, zawiązuje się właśnie z natury swojej, jest groźna i skuteczniejsza w swych zamierzeniach, zwłaszcza jeżeli wykorzystuje do tego władzę, instytucje państwa polskiego, naruszając zasadę legalizmu, która jest gwarantowana w polskiej konstytucji, naruszając zaufanie obywateli polskich do państwa oraz do stanowionego przez to państwo prawa.
Zbigniew Ziobro tłumaczył też, że po tym, co się stało, wszystkie decyzje mają olbrzymie konsekwencje i sprawiają, że wiele decyzji procesowych może być teraz podważanych.
Otóż jeśli pan prokurator Dariusz Barski w sposób nieskuteczny został przywrócony do czynnej służby moją decyzją, jeżeli w sposób w związku z tym nieskuteczny, bo nie spełniał bezwzględnego ustawowego wymogu, objął funkcję, stanowisko prokuratora krajowego, to znaczy, że wszystkie decyzje, jakie podejmował procesowe, są objęte kluczową wadą prawną, która musi prowadzić do ogromnych konsekwencji i procesowych, jak i finansowych.
Były minister podawał też przykłady tego, jakie są konsekwencje podważenia legalności powołania Dariusza Barskiego na stanowisko prokuratora krajowego. Jednym z nich było 12 tysięcy decyzji podsłuchowych, które mogą być podważane przez obronę domniemanych przestępców.
Pan prokurator Dariusz Barski sam, ale też i z jego upoważnienia pozostali moi zastępcy podejmowali decyzje o tak zwanych czynnościach operacyjnych, zgodach na czynności operacyjne i procesowe, bo też mogły się one odbywać w ramach procesu, czyli najogólniej mówiąc głównie chodziło tu o podsłuchy. Było to około 12 tysięcy decyzji wydanych w tym czasie. To jest 12 decyzji, które są obarczone podstawową wadą prawną, która obowiązkiem każdego adwokata, który ma swojego przedstawiciela, często przestępcę groźnego, bandytę, zabójcę, pedofila, członków zorganizowanej grupy przestępczej, jest podstawą do zakwestionowania spraw, które się toczą w oparciu o tak nielegalne pozyskane dowody, jest podstawą do wywrócenia w powietrze również wyroków i zapadłych orzeczeń, łącznie z prawomocnymi orzeczeniami skazującymi.
Według Ziobry adwokaci mogą domagać się teraz nawet odszkodowań od Skarbu Państwa za te podważone śledztwa.
Są podstawy, by uznać, że podejrzani, ich adwokaci, ich obrońcy będą skutecznie domagać się od Skarbu Państwa odszkodowań z tytułu przebywania w zakładach karnych, w aresztach tymczasowych.
Dlatego Zbigniew Ziobro wraz z PiS postanowił złożyć zawiadomienie do prokuratury w sprawie odwołania Dariusza Barskiego.
Oczywiście reprezentuję dzisiaj tutaj Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość. Mam przed sobą zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, w którym stoi na stanowisku takim, jakie wyraził niedawno w swojej uchwale Sąd Najwyższy, a później również Trybunał Konstytucyjny, że prokuratorem krajowym jest Dariusz Barski i prokurator krajowy Dariusz Barski był w pełni legalnym prokuratorem krajowym, przyjęty w poczet czynnych prokuratorów zgodnie z prawem.
Poseł PiS po raz kolejny zaatakował także Donalda Tuska za jego działalność.
Fakt bezprawia, fakt zamachu na instytucje państwa polskiego, na instytucje wymiaru sprawiedliwości nie jest żadnym usprawiedliwieniem dla faktu, że ten człowiek, który się go dopuścił, siedzi w tym oto budynku i pełni urząd premiera Rzeczypospolitej Polskiej. Tym bardziej, że znajduje się w tym budynku, jest to tym bardziej okoliczność go obciążająca i która musi spowodować daleko idące konsekwencje prawne, karne w stosunku do niego.
Ziobro porównał także sytuację prawną Donalda Tuska do tego, co spotkało panie urzędniczki związane z aferą Funduszu Sprawiedliwości. Przez to spodziewa się dla niego bardzo poważnych konsekwencji.
Jeśli damy Państwu taki przykład, dwie panie z Ministerstwa Sprawiedliwości przez 7 miesięcy siedziały pozbawione wolności w areszcie tymczasowym, już pominę te okoliczności w początku ich zatrzymania, które są haniebne i skandaliczne, które miały miejsce, ale jeśli te panie przez 7 miesięcy siedziały pod zarzutem przekroczenia uprawnień dokonanym w związku z niewłaściwą interpretacją rozporządzenia, które stosowały, ja się z tymi zarzutami nie zgadzam, to innym razem może o tym porozmawiam, ale jeśli by nawet przyjąć, że siedziały właśnie za takie zarzuty, to czego może spodziewać się pan premier Donald Tusk, lokator tego oto budynku, jeśli przyjdzie czas rozliczenia go za złamanie nie rozporządzeń, ale ustaw i dramatycznych konsekwencji Armagedonu, jaki spowoduje jego decyzję, jego działanie pana Bodnara dla całego polskiego wymiaru sprawiedliwości.
Były minister stwierdził też, że działania jego i ministra Bodnara są wykluczające się. Tylko jeden z nich mógł działać legalnie.
Albo premier Tusk i Adam Bodnar, jak stwierdzam, dopuszczali się ciężkich przestępstw w ramach zorganizowanej grupy przestępczej, i takie zawiadomienie składam, albo decyzje, które w tej chwili są podejmowane przez ich nominatów, mają charakter nielegalny i często przestępny, no albo te decyzje, takie decyzje nielegalne i przestępne były podejmowane w okresie, kiedy prokuratorem generalnym byłem ja, a moim zastępcą pan prokurator Barski.
Zaatakował też Tuska i Bodnara za to, że nie uruchomili wobec niego śledztwa w sprawie powołania Dariusza Barskiego.
I na koniec w związku z tym spytam was, Czy sądzicie, że cieszę się taką sympatią i taką życzliwością, takimi ciepłymi emocjami tutaj gospodarza dzisiaj tego obiektu, pana Donalda Tuska i jego ministra sprawiedliwości, pana Bodnara, że nie uruchomili wobec mnie śledztwa, jeśli twierdzą, że w sposób nielegalny, bezpodstawny, bezskuteczny powołałem prokuratora krajowego, co rodzi tysiące negatywnych konsekwencji dla polskiego porządku prawnego. No skąd takie ich miłosierdzie? Zastanówcie się, dlaczego. No chyba to jest pytanie retoryczne. Ale dodam, dlatego, że wiedzą, że złapaliby się ostatecznie w tym śledztwie również za własne ręce.
Według Zbigniewa Ziobry to wszyscy Polacy poniosą konsekwencje działań Donalda Tuska, gdy będziemy płacić odszkodowania za unieważnione procesy.
To, co stało się z żądzy władzy, demokracji walczącej, jak to mówi dziś Donald Tusk, i co krzywdę, jaką ci ludzie uczynili polskiemu państwu, dopiero prawdziwą skalę zobaczymy tego w najbliższej, dalszej przyszłości, kiedy adwokaci i obrońcy, realizując swój etyczny i ustawowy obowiązek, będą wyciągać z tego konsekwencje procesowe, dramatyczne dla polskiego społeczeństwa, dramatyczne dla zaufania Polaków do państwa i dramatyczne dla ofiar przestępstw i tych, którzy zostali pokrzywdzeni przez przestępców, którzy mogą nie tylko wychodzić na wolność, ale też niestety skutecznie dochodzi odszkodowań od polskiego państwa, które my wszyscy będziemy płacić przez decyzję o to tego żarłocznego na władzę Donalda Tuska, który zamiast przejąć prokuraturę krajową, ale zgodnie z zasadami państwa prawa, zgodnie z regułami demokracji, dopuścił się zamachu na tą instytucję, by za wszelką cenę tą władzę również w obszarze wymiaru sprawiedliwości sobie zapewnić.
Ziobro zapowiedział także, że nie spocznie, dopóki Tusk nie poniesie konsekwencji za to, co zrobił i wciąż robi.
Jestem przekonany, że to jest kwestia czasu, kiedy Donald Tusk poniesie za to konsekwencje. I nie przypadkiem przyszedłem dzisiaj tutaj do Państwa po roku swojej nieobecności, po ciężkiej chorobie, którą przeszedłem i jeszcze walcząc z niektórymi jej konsekwencjami, w to miejsce, by o tym powiedzieć, że ta sprawa, tej sprawy i tej wielkiej afery, która tak naprawdę dopiero będzie znajdować coraz większe zrozumienie w opinii publicznej, nie da się zamieść pod dywan. I zrobimy wszystko, i to już Państwu obiecuję, ja również zrobię wszystko, aby winni tej haniebnej zdrady polityków wobec polskiego państwa, polskich obywateli, polskiego społeczeństwa ponieśli najbardziej dotkliwe konsekwencje, przyjdzie na to czas.
Po pytaniu od dziennikarza opowiedział, jak będzie wyglądać jego powrót do polityki. Chyba jednak nie będzie jeszcze w pełni wykonywać swoich obowiązków poselskich.
Czy ta konferencja to jest pana powrót do życia publicznego, do bycia parlamentarzystą, do głosowań w Sejmie?
Dwa pytania i
Parlamentarzystą.
Stopniowo, drodzy Państwo, jestem jeszcze w czasie intensywnej rehabilitacji, czuję się lepiej, zdecydowanie, jak widać, mogę już mówić w miarę swobodnie, chociaż jeszcze z pewnymi trudnościami. Też i inne czynności związane z konsekwencjami ciężkiej operacji, którą przeszedłem i która właśnie jest związana z tymi dolegliwościami w rehabilitacji, już są Można powiedzieć, dla mnie mniejszym problemem, czuję się lepiej, no ale niestety nie jestem jeszcze w stanie całkowicie powiedzieć, że całkowicie wyzdrowiałem. To jest pewien proces, który będzie trwał w rehabilitacji, natomiast jestem bardzo wdzięczny lekarzom. Jeżeli chodzi o mój głos, to jestem wdzięczny przede wszystkim polskim lekarzom. Tutaj wymienię pana profesora Skarżyńskiego i osoby związane z poradnią głosu przy Akademii działającej w Akademii Muzycznej w Warszawie. Wydawało się, miałem całkowicie sparaliżowaną lewą strunę głosową w wyniku operacji wcześniejszego nowotworu, który też zajmował różne obszary mojego przełyku. Okazało się, że to, co wydawało się już niemożliwe, że głosu nie odzyskam dzięki ich pracy i niezwykłym kwalifikacjom, stało się dla mnie jednak to, co było niemożliwe, możliwe i mogłem się dzisiaj w związku z tym też z Państwem spotkać. Wcześniej też moja wdzięczność wobec lekarzy, którzy zajmowali się bezpośrednio ciężkim nowotworem, operacją też za granicą. No
Zbigniew Ziobro podziękował też wszystkim Polakom, którzy okazali mu wsparcie.
i przy okazji też, skoro Państwo pytają, chciałem wyrazić swoją wdzięczność wobec wszystkich Polaków, którzy okazywali mi słowa wsparcia, kierowali modlitwy, za co jestem ogromnie wdzięczny i nigdy tego nie zapomnę.
Z kolei na koniec konferencji zapowiedział, że planuje stawić się na posiedzeniu Komisji Śledczej do spraw oprogramowania Pegasus.
Czy pojawi się pan na komisji Stawi się pan przed komisją do spraw Pegasusa?
Ostatnie pytanie, ostatnie pytanie, ostatnie.
Czy pojawi się pan jutro na posiedzeniu Komisji Regulaminowej?
Tak, pojawię się.
A przed komisją do spraw Pegasusa,
Do zobaczenia.
Dziękujemy, jutro udzielimy więcej.
panie ministrze? A przed komisją do
I to wszystko na dzisiaj. Co sądzicie o wystąpieniu Zbigniewa Ziobry? Ma rację? Czy to on popełnił błędy, gdy był ministrem i prokuratorem generalnym? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcielibyście wesprzeć nasz kanał, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.